10 minutes, I guess, or more.
Yeah, okay.
Yes. Okay. So we need some short introduction.
So this is Temple Warsaw scale changer harmonium.
Momencik to. Jest. Hare Krishna. Witamy w świątyni Hare Krishna. Jest z nami Deva Prabhu, który naprawia instrumenty wielbicieli na całym świecie i powie nam, jak właściwie używać harmonium.
So this is a scale changer harmonium.
To jest harmonium z scale changerem, czyli z zmianą wysokości tonów.
This option is called scale changer because you can transpose the tones up and down according to your voice.
To się nazywa, nie wiem jak po polsku, scale changer, dlatego że można przesuwać wysokość tonacji odpowiednio do czyjegoś głosu.
This scale changer mechanism is free to use.
Można używać tego scale changera.
The only thing which is important about it,
Jedyna ważna rzecz odnośnie tego,
when you want to change the scale, press this but how you call this?
button, knob.
Knob. Press this knob all the way down.
Jedyna ważna rzecz odnośnie używania scale changera, czy suwaka tonacji, że żeby używać tego suwaka, trzeba nacisnąć ten guzik do samego dołu.
Then changing is pretty easy,
Wtedy używanie suwaka jest łatwe.
and then you can release.
I wtedy możesz opuścić.
If you press it like halfway and then try to move,
Jeśli naciśniesz do połowy i będziesz próbował przesuwać,
these keys can touch these keys and there can be some struggle here.
to wtedy przyciski pod klawiaturą będą pocierać o przyciski od piszczałek i będzie problem.
So don't be careful.
Więc
Don't be careful.
nie bądź uważny.
If you are careful, you will To do it like this.
Jak będziesz zbyt uważny, to będziesz robić to tak.
<laughs> So don't be careful. Be like strong.
Więc tutaj nie bądź uważny, po prostu bądź silny.
Press it down. Go left and right and release.
Naciśnij do końca, przesuwaj w lewo, w prawo i opuść.
Okay.
Dobrze.
So
Just.